Bajka o Jeżyku, który nie chciał dzielić się jabłkami. Czy słyszeliście już o zaczarowanym sadzie? Jeśli nie, to koniecznie nadstawcie uszy. Zaczarowany sad to niezwykłe miejsce. Jego mieszkańcy, leśne zwierzątka, chodzą do przedszkola, szkoły, jedzą pyszne owoce oraz robią wszystkie inne rzeczy, które w zwykłym świecie robią ludzie. Jednym z mieszkańców zaczarowanego sadu jest Jeżyk, bohater naszej bajki. Było piękne, słoneczne popołudnie. Jak codziennie o tej porze Jeżyk zajadał pyszny obiad, który przyrządziła jego mama. Jeżyk zawsze jadł szybko, tym razem spieszył się jeszcze bardziej. Za chwilę dowiecie się dlaczego. Zawołał Jeżyk. Mamo, mamo, pokaż mi już mój urodzinowy prezent, nie mogę się doczekać. Odparła mama Jeżyczka. Spokojnie, kochanie. Po pierwsze, nie mówi się z pełną buzią, a po drugie, pamiętaj, że się umawialiśmy. Najpierw obiad, potem prezent. Języczku, mówiłam, żebyś nie wkładał tyle naraz do buzi, bo możesz się zakrztusić. Niecierpliwił się Jeżyk. Oj, mamusiu, kiedy ja naprawdę nie mogę się doczekać. Poza tym już skończyłem. Ustąpiła mama Jeżyczka. No dobrze, poczekaj chwilkę. Wszystkiego najlepszego, synku. 100 lat. Mam nadzieję, że prezent będzie ci się podobał. Wykrzyknął zachwycony Jeżyk. Czy to koszyk jabłek z zaczarowanego sadu? O tym marzyłem. Dziękuję ci, mamusiu, odpowiedziała z uśmiechem mama Jeżyczka. To nic takiego, synku. Bardzo się cieszę, że ci się podobają. Zapytał Jeżyk. Mamusiu? Odezwała się mama Jeżyczka. Tak, kochanie? Dopytywał Jeżyk. A czy będę mógł wziąć je jutro do przedszkola? Obiecuję, że ich nie popsuję i nie zgubię. Zapewniła mama Jeżyczka. Jeżyczka, to twoje jabłka. Oczywiście, że będziesz mógł je wziąć. Ucieszył się Jeżyk. Hurra! A następnego dnia Jeżyk zabrał do przedszkola prezent urodzinowy, koszyk jabłek z zaczarowanego sadu. Był to piękny i duży koszyk jabłek, które mieniły się wszystkimi kolorami tęczy. Były tam jabłka czerwone jak zachód słońca, złote jak promienie słoneczne, zielone jak wiosenna trawa i fioletowe jak letnie wrzosy. Każde jabłko miało inny, cudowny smak. Niektóre były słodkie, inne kwaśne, a jeszcze inne miały smak, jakiego nigdy wcześniej nie próbowano. Jabłka Jeżyczka bardzo podobały się jego koleżankom i kolegom z przedszkola. Jeżyk, Wiewiórka i Zajączek bardzo chcieli skosztować choć kawałka tych niezwykłych owoców.
Poprosił kolega Jeżyka. Pozwól mi spróbować twojego jabłka. Proszę, proszę, proszę. Odmówił Jeżyk. Nie, lisku. Dzisiaj tylko ja będę jadł moje jabłka. To mój prezent urodzinowy. Nalegała wiewiórka. Nie bądź taki, Jeżyczku. Pozwól nam, pozwól. Powtórzył stanowczo Jeżyk. Mówiłem wam już 100 razy. Dzisiaj nie. Kiedy indziej. Zagroził zajączek. No, Jeżyczku, pozwól nam, bo powiemy pani Sowie. Odparował Jeżyk. To sobie idź, zajączku, skarży pyto. Jak powiesz, to nie będziemy się z tobą bawić. Baw się sam, chytrusie. Zaczęły skandować dzieci. Jeżyk chytrusek, Jeżyk chytrusek. Odrzekł Jeżyk. Śmiejcie się ze mnie ile chcecie. Po prostu zazdrościcie mi jabłek, bo takich nie macie. Powiedziała wiewiórka. Chodźmy stąd, chłopaki. Niech się zajada sam. Zajączek, wiewiórka i Jeżyk nie naskarżyli na Jeżyczka pani Sowie, ale ta i tak wiedziała, że Jeżyk nie chce podzielić się z innymi dziećmi swoimi jabłkami. Pani Sowa postanowiła nie dzwonić na razie do mamy Jeżyczka, a zamiast tego podeszła do niego, żeby z nim porozmawiać. Zaczęła pani Sowa. Jeżyczku, wiesz, o czym chcę z tobą porozmawiać, prawda? Udał niewiedzę Jeżyk. Nie mam pojęcia, pani Sowo. Wyjaśniła pani Sowa. Chcę porozmawiać o tym, że nie pozwalasz Jeżykowi, Zajączkowi i Wiewiórce skosztować razem z tobą twoich jabłek. Bronił się Jeżyk. Bo są nowe. Dostałem je wczoraj na urodziny. Oni je zjedzą. Tłumaczyła pani Sowa. Jeżyczku, nic takiego się nie stanie. To twoje jabłka, ale dzielenie się jest ważne. Jeżyk zdenerwował się i pobiegł w inną stronę sali. Zrezygnowana pani Sowa postanowiła dać za wygraną. Dostał jabłka wczoraj na urodziny. Pewnie chciał się nimi dzisiaj sam nacieszyć. Jutro na pewno się podzieli z innymi dziećmi. Jak się okazało, pani Sowa nie miała racji. Następnego dnia Jeżyk nadal nie chciał dzielić się z innymi dziećmi. Przypomniał zajączek: Hej, Jeżyczku, wczoraj mówiłeś, że będziemy mogli skosztować razem z tobą twoich jabłek. Odparł Jeżyk. Wczoraj mówiłem tak, a dzisiaj mówię inaczej. To moje jabłka i będę je jadł tak długo, jak będę chciał. Zapytał Jeżyk. Ale o co chodzi? Dlaczego nie możemy spróbować? Odburknął Jeżyk. Bo je zjecie. Uważaj, żebyś sam ich wszystkich nie zjadł. Sam lubię. Powiedziała wiewiórka. Chodźmy stąd, zostawmy tego chytrusa samego.
Zaczęły skandować dzieci. Jeż do mnie, żeby powiedzieć, że nie chcesz dzielić się z innymi dziećmi swoimi jabłkami. Dlaczego tak się zachowujesz? Odparł Jeżyk. Bo je zjedzą. Tłumaczyła mama Języczka. Nie gadaj głupstw, kochanie. Tych jabłek jest bardzo dużo i wystarczy dla wszystkich. Upierał się Jeżyk. Co ty mówisz? Te jabłka są moje i to ja chcę decydować. Powiedziała stanowczo mama Języczka. Posłuchaj mnie teraz uważnie. Masz rację, one są twoje. Ale dzielenie się z innymi czymś, co się ma, jest piękną rzeczą i dobrym uczynkiem. A dobre uczynki zawsze wracają. Wyobraź sobie, że wiewiórka, zajączek albo jeżyk przychodzą do przedszkola z jakimiś wspaniałymi smakołykami i częstują nimi wszystkie dzieci oprócz ciebie. Nie chcą się dzielić z tobą, bo ty nie chciałeś dzielić się z nimi swoimi jabłkami. Co wtedy? Zapytała zaniepokojona mama Języczka. Co się stało, Języczku, a dlaczego nic nie mówisz? Przyznał Jeżyk, bo ty masz rację, mamo. Jutro podzielę się z nimi jabłkami. Jeżyk zdecydował, że pozwoli innym dzieciom skosztować jego jabłek. Niestety nie okazało się to wcale takie proste. Ogłosił Jeżyk. Uwaga, mam dla was dobrą wiadomość. Dzisiaj możecie skosztować moich jabłek. Odrzekł Jeżyk. Dobre sobie, nie potrzebujemy twojej litości. Dodała wiewiórka. Właśnie, Języczku chytrusku. Zaczęły skandować dzieci. Jeżyk chytrusek, Jeżyk chytrusek. Oburzył się Jeżyk. Tak? To róbcie jak chcecie, będę jadł sam. Jeżyk jadł jabłka sam. Niestety po obiedzie zauważył, że jabłka zwyczajnie zaczęły go nudzić. Jeżyk chciał pobawić się z dziećmi innymi zabawkami, ale one wcale tego nie chciały. Powiedział zajączek, to sobie nie chcemy się z tobą bawić. Powtórzyły dzieci, właśnie Jeżyk chytrusek, Jeżyk chytrusek. Jeżyk zupełnie się tego nie spodziewał. Bezradny poszedł do kąta, gdzie zaczął płakać. Pani Sowa zareagowała od razu. Pocieszała pani Sowa. Języczku, nie płacz, jest dobrze. Załkał Jeżyk. Jak mam nie płakać, a oni nie chcą się ze mną bawić? Ach, gdybym tylko od razu podzielił się moimi jabłkami. Zaproponowała pani Sowa. Wiesz co, Języczku? Znam sposób, dzięki któremu ci wybaczą. Ożywił się Jeżyk. Tak? Tak? Chodź, to nadstaw swoje uszko. Pani Sowa szepnęła do ucha Języczka kilka słów. Potem oboje podeszli do bawiących się dzieci. Oznajmiła pani Sowa. Dzieci, Jeżyk chce wam coś powiedzieć.
Zaczął Jeżyk. Tak, chciałem was bardzo przeprosić, że nie pozwalałem wam skosztować moich jabłek. Byłem strasznym samolubem i to było bardzo głupie. Chciałbym, żeby to się nigdy nie zdarzyło, ale to niemożliwe. Dlatego mogę was tylko bardzo, bardzo przeprosić. Obiecuję, że nigdy więcej tak nie zrobię. Odpowiedział Jeżyk. No dobrze, nic się nie stało. Przyjmuję twoje przeprosiny. Dodał zajączek. Tak, mogliśmy ci od razu pozwolić bawić się z nami. Wybaczamy ci, Języczku. Zapytała wiewiórka. Chcesz się z nami bawić? Ucieszył się Jeżyk. Tak, oczywiście. Niczego bardziej nie chcę. Powiedział zajączek. To siadaj obok. Zaproponował Jeżyk. A może przyniosę swój koszyk jabłek z zaczarowanego sadu i wszyscy razem je zjemy? Zawołały dzieci. Tak! To było to. Słuchowisko o Języczku, który nie chciał dzielić się jabłkami.